Czy jest Pani za wspieraniem przedsiębiorców?
Ja jestem za tym, żeby podatki były sprawiedliwe. W związku z tym uważam, że nie może być tak, że osoby, które mają swój mały biznes, prowadzą kwiaciarnię albo kawiarnię, płacą dzisiaj większe podatki niż na przykład giganci cyfrowi albo wielkie międzynarodowe korporacje prowadzące u nas supermarkety. Dlatego bardzo się ucieszyłam, kiedy dowiedziałam się, że minister cyfryzacji Krzysztof Gawkowski zaczął pracować nad podatkiem cyfrowym, czyli podatkiem, który mam nadzieję wreszcie nałożymy na wielkie korporacje takie jak Google, Meta czy TikTok. Nie może być tak, że dzisiaj oczekujemy od zwykłych ludzi, od drobnych przedsiębiorców, że będą dokładać się do naszego budżetu, pomagać nam budować dobre usługi, a jednocześnie będziemy odpuszczać tym, którzy zbijają tutaj kokosy, którzy mają ogromne marże, którzy mają ogromne zyski. I uważam w związku z tym, że przedsiębiorca przedsiębiorcy nierówny, że są tacy przedsiębiorcy drobniejsi, których powinniśmy wspierać, powinniśmy wspierać nasz lokalny biznes, nas, naszych lokalnych przedsiębiorców, ale czas najwyższy, żeby politycy przestali bać się wielkich korporacji, żeby zaczęli wreszcie ich równo opodatkowywać. I dlatego na przykład uważam, że powinniśmy wprowadzić dodatkowy podatek dla tych wielkich korporacji na ochronę zdrowia.